Witam Państwa w poniedziałek 13 marca ze studia telewizji Imperium przy ulicy Floriańskiej. W tym wydaniu pedofil czy przypadek, Piast wraca z 3 punktami i zimowe mistrzostwa Polski. Jakub Budak, zapraszam na wiadomości. W ostatnich dniach gliwicka policja otrzymała zgłoszenia o zaczepianiu dzieci przez nieznanego mężczyznę, dlatego też zwróciła się do gliwickich szkół z apelem o przeprowadzenie rozmów z uczniami na temat bezpieczeństwa. W dziecku od najmłodszych lat powinno się nieustannie wyrabiać przeświadczenie, że własne bezpieczeństwo jest rzeczą bardzo ważną. Powinno znać zasady postępowania w różnych sytuacjach życiowych, tak aby uniknąć zagrożeń.
Policja gliwicka oprócz zadań takich codziennych ma również ostrzegać przed potencjalnymi zagrożeniami. Tutaj w ubiegłym tygodniu nasi funkcjonariusze poinformowali dyrekcję szkół takim specjalnym listem, okólnikiem, aby nauczyciele przeprowadzili rozmowy z dziećmi na temat ewentualnych zagrożeń czyhających na najmłodszych na podwórkach, na ulicach. Szczególnie przestrzegamy, aby dzieci nie wchodziły w relacje z osobami oczywiście dorosłymi, obcymi, nieznanymi im. I tutaj warto oczywiście, aby rodzice rozmawiali, tego typu tematy poruszali, ale oczywiście nie chcemy jako policja wzbudzić psychozy, strachu. Ja powiem, gdzie tutaj leży podstawa tych naszych ostrzeżeń. Otóż 6 i 7 marca otrzymaliśmy jako funkcjonariusze Policji Gliwickiej zgłoszenie od dzieci, od chłopców, że pojawił się na jednym z osiedli mężczyzna, który nie proponował w zasadzie nic innego, jak tylko przejście do samochodu, gdzie miał mieć nową piłkę i miał chłopcom podarować. Chłopcy byli, że tak powiem, świadomi zagrożeń i oddalili się, no i oczywiście poinformowali o tym rodziców. Ten fakt może nic nie znaczyć, natomiast może być również jakąś przestrogą, zagrożeniem. Dlatego też spełniając funkcję właśnie ostrzegawczą, policja inicjuje taką właśnie tą propozycję rozmowy z dziećmi, ostrzegania czy też pouczania w tej kwestii. Ale zaznaczamy, nie popadajmy w skrajności, nie wywołujmy psychozy, ponieważ Gliwice są miastem dużym i w tego typu miastach pojawiają się tak zwane plotki miejskie. My tutaj nieraz mieliśmy sytuację, że zgłaszano nam o rzekomych mężczyznach czy też innych osobach nagabujących dzieci, a później okazywało się, że jest to tak zwana właśnie plotka miejska, bo tak naprawdę gdy próbowaliśmy dotrzeć do bezpośredniego świadka takiego zaczepiania dzieci, nie było takich osób. Zawsze ktoś mówił, że właśnie ze znajomym rozmawiał, czy też znajoma z inną znajomą, która właśnie widziała lub też słyszała. Tak naprawdę nie docieraliśmy w tamtych przypadkach do świadków właśnie, jak powiedziałem, bezpośrednich. Mieliśmy też sytuacje takie, że w jednym z parków starszy pan rozdawał dzieciom cukierki. Policjanci oczywiście rozpoczęli działania operacyjne w tym względzie. No i co się okazało? Było to totalnie niewinne zachowanie starszego pana, który przygnębiony śmiercią żony, a wcześniej dziecka, no, lgnął do ludzi, szczególnie do młodych dzieci, które mu się kojarzyły z jego dziećmi utraconymi i rozdawał po prostu niewinnie cukierki. Robił to przez dłuższy, dłuższy czas, to policjanci potwierdzili i nie było tutaj żadnych dwuznaczności. Dlatego też w tej sytuacji też nie polecam wpadania w popłoch czy skrajności i na przykład zabranianiem dzieci wyjścia na podwórko. Ale oczywiście warto, żeby dzieci wiedziały, że od nieznajomych cukierków się nie przyjmuje.
4 bramki, bohater Badia i niesamowite emocje. Tak można podsumować piątkowe spotkanie 25. kolejki Lotto Ekstraklasy, w którym Piast Gliwice wygrał na wyjeździe ze Śląskiem Wrocław 4-3. Tym samym niebiesko-czerwoni przełamali serię 6 porażek z rzędu. Bohaterem spotkania został Gerard Badia, który strzelił 3 gole. Na listę strzelców wpisał się też Uroš Korun. Mecz mógł się podobać przede wszystkim kibicom. Po spokojnej pierwszej połowie, w drugiej sytuacja na boisku i rezultat na tablicy wyników zmieniały się jak w kalejdoskopie. W najbliższą sobotę, 18 marca, Piast podejmie u siebie Arkę Gdynia. Początek spotkania o godzinie 15:30.
To dzisiaj wygramy! GKS! To dzisiaj wygramy! GKS!
Miniony weekend na pływalni Olimpijczyk odbyły się zimowe Mistrzostwa Polski Juniorów 16-letnich w pływaniu. Rywalizacja była bardzo zacięta. Uczestnicy startowali w różnych konkurencjach, różnych stylach, na różnych dystansach oraz w sztafecie. Klasyfikację medalową tych mistrzostw wygrali reprezentanci G8 Bielany Warszawa, którzy zdobyli w sumie 9 krążków, w tym 7 złotych i 2 srebrne.
Przed nami pierwszy w tym roku radosny i wiosenny bieg na 6 łap. Jest to impreza Miejskiego Zarządu Usług Komunalnych i Gliwickiego Schroniska dla Zwierząt, która polega na wspólnym 3-kilometrowym aktywnym spacerze ludzi i psów. W zabawie może wziąć udział każdy. To impreza dla całych rodzin. To również dobry sposób, by przyjrzeć się bliżej zwierzakom i być może ofiarować któremuś z nich ciepły dom. Impreza odbędzie się w sobotę 18 marca. W tym sezonie zmieni się nieco formuła wydarzenia. Biegi będą się odbywały w wyznaczonych terminach, o których informacje będzie można znaleźć na stronie internetowej MZUK-u. Zwierzęta przekazywane są biegaczom pełnoletnim. Dzieci i młodzież mogą wziąć udział w imprezie tylko pod opieką dorosłych. To wszystko, co przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Dziękuję za uwagę. Pełna oferta programowa Telewizji Imperium dostępna jest w sieciach światłowodowych Imperium Telecom oraz na stronie tvimperium.pl. Najświeższe informacje i komentarze dostępne są na naszych portalach społecznościowych. Zapraszam jeszcze na prognozę pogody, a kolejne wiadomości już jutro o stałej porze.